Na koniec tego sezonu zrobimy oczywiście podsumowanie sobie. Nie wierzę! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii SnapCraft. Dzisiaj około godziny 15 na moim fanpage'u, do którego link znajdziecie w opisie, odbędzie się live, na którym będziemy próbowali speedrunować Minecrafta z zabiciem wszystkich mobów, czyli dostanie tego achievementu. Będzie ciekawie, ale myślę, że nam się uda. Generalnie speedrun miał być już jakiś czas temu, ale dopiero dzisiaj myślę, że uda mi się zorganizować na tyle dużo czasu, aby móc całość zrobić. Ty już stąd nie wyjdziesz. Nigdy. <laughs> Witam was jeszcze raz, moi drodzy. Się rozpadało. Na szczęście jesteśmy w kopule, to na łeb nam nie leci. W kolejnym odcinku serii SnapCraft ostatnio jest dosyć spora posłucha na kanale, bardzo mało filmów się pojawia i to jeszcze odrobinkę potrwa, bo cały czas trwają prace nad przeglądem. Mam już nagrane wszystkie biomy oraz wszystkie bloki. Ja do zorganizowania, do nagrania mam jeszcze o mobach, o strukturach i pomniejszych zmianach, co myślę, że już nie będzie aż takie tragiczne jak nagranie wszystkich bloków. Pozostałymi zmianami zajmie się Zeti, tymi bardziej technicznymi, więc mam nadzieję, że oboje zdążymy do wydania 1.16, a to no nie wiadomo kiedy konkretnie, ale obawiam się, że szybciej niż wszystkim nam się wydaje. Ja naprawdę trzymam kciuki, żeby dopiero na początku lipca się to pojawiło, jak nie później, bo dzięki temu będę miał znacznie więcej czasu na przygotowanie tego przeglądu, bo jak na przykład niespodziewanie by teraz nam została wydana ta aktualizacja, no to nie mógłbym wam rzucić od razu w dniu wydania tego, no bo byłoby to niekompletne, moi drodzy, a tego bardzo bym oczywiście nie chciał. I przy okazji wam się pochwalę, że jest to już 99. odcinek tego sezonu SnapCraft 4. Wow, dobry wynik. Kolejny będzie setny, to zrobimy coś tam, myślę, ciekawego. Coś, co wam się spodoba. No, a pewnie i tak wam zaraz powiem, więc spokojnie. Więc, no cóż, jeżeli lubicie Snapcrafta i tak dalej, no to wiecie, bo <laughs> ludzie się już śmieją, są memy, że no jeżeli doceniacie moją pracę. Nie wiem, co w tym śmiesznego, ale fajnie jest, kurczę, kiedy ludzie zostawiają te łapki w górę. Niby to jest nic specjalnego. One na dobrą sprawę mam wrażenie, że nawet nie promują tych materiałów, chociaż niektórzy mogliby się z tym kłócić. Ale to samo na Facebooku. Na Facebooku jak robię live'y, też proszę o zostawienie tych reakcji, czyli najlepiej WoW, bo wiecie, to wygląda tak jakby live'y WoW dla kogoś, albo lajka czy serducha. Tam to kompletnie nic nie daje, ale też lubię, jak chociaż na streamie jest te 1000 reakcji, bo to powoduje, że aż 1000 ludziom podoba się ten live i zostawili właśnie tę reakcję. Właśnie zareagowali na niego. Podobnie z tymi łapkami w górę. Jest to cholernie motywujące. Natomiast dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zmienił się nasz sztuczny nether pod kopułą. Generalnie mógłbym jeszcze troszeczkę poczekać i bardziej to ogarnąć i wtedy wam to pokazać. Niemniej jednak, no, ostatnio odcinków jest mało, więc chcę wam na pewno dzisiaj ten odcinek nagrać. Dlatego też właśnie w tym odcinku zaprezentuję wam, co się zmieniło w kwestii tego netheru Pod terenem kopuły, a wygląda to z góry w ten sposób. O, już widzicie, prawie mamy beacon netherite'owy, <laughs> przynajmniej obramówkę. I tak to się prezentuje z tej perspektywy. No nie za dużo widać, ja wiem. Pozwólcie, że udam się do mojego laboratorium. Ojej. Się pozabijam jeszcze tutaj. Od razu sobie kliknę tutaj na robienie miksturek i jedną sobie wezmę. Niedługo muszę w ogóle design fajny zrobić temu laboratorium, ale to wkrótce. Dobra, wypijmy i od razu lepiej. No. Moi drodzy, trwają prace nad ostatnią ćwiartką. Ćwiartką tutaj, gdzie będzie znajdował się biom Soul Sand Valley. Tutaj będę robił taką jakby półwysepkę, to zaraz sobie będę też chciał skopać, co mam tutaj. I zobaczcie, jak się tutaj rozejrzycie, nie wykopywałem diamentów stąd. Te wszystkie diamenty to są tutaj oczywiście odkryte. One bardzo fajnie wyglądają, <laughs> zupełnie jak na X-rayu. I o to mi w sumie chodziło. To są wszystkie diamenty, które znajdują... O jedno, ile tutaj mam błędów. Czekajcie, spróbuję sobie to naprawić. Raz, dwa, tutaj raz. O, od razu lepiej. Specjalnie ich tutaj nie wydobywałem po to, żeby na odcinku i być może właśnie dzisiaj byśmy sobie tutaj spróbowali co nieco tego wydobyć. Chociaż z drugiej strony powiem wam szczerze, czy nie poczekam z tym do jutra, bo jutro będzie jak już jutro? Jutro albo pojutrze, no myślę, że w tym tygodniu. Dobra, już się troszeczkę zapędziłem, bo nie mam pojęcia, kiedy będzie kolejny odcinek, ale w kolejnym odcinku chciałbym wykopać wszystkie diamenty, które jeszcze mam niewykopane, czyli te, które zdobędę tutaj. No i tutaj w skrzynce mam kilka rud. Gdzie one są? Tutaj. Czyli mam tutaj, ile to jest? 3, 4, 5, no powiedzmy 5,5 staka. Gdybym miał blisko 7 staków rud, to byłby naprawdę dobry wynik i myślę, że jeżeli chodzi o bloki, no to to już byłby naprawdę dobry wynik, jeżeli chodzi o ilość bloków, bo już tutaj mam 4,5 staka praktycznie, więc rekordzik na tym świecie będzie umocniony. No szmaragdach tam się nie wypowiadam. Jedyne co ten netherrack tu robi. Miałem całą podwójną skrzynię. W ogóle, moi drodzy, też dwie rzeczy chciałbym wam powiedzieć. Na koniec tego sezonu zrobię, myślę, dosyć ciekawe podsumowanie. Ja będę sobie tutaj kopał, wiecie? Będę sobie kopał w czasie, kiedy z wami będę tutaj sobie rozmawiał. Na koniec tego sezonu zrobiłem oczywiście podsumowanie sobie. Nie wierzę! No to troszkę mi się nie udało. Ja nie sądziłem, że on wybuchnie. Jeju. Ja pierdzielę, no nie wierzę. Sio mi stąd, bo mi jeszcze tych diamentów tutaj nie pozwolicie zdobyć. No dwa diamenty tylko. No szkoda, ale jaki pech, dlaczego nie poleciał dwie kratki dalej? <laughs> Tragedia. Dobra, o czym ja to mówiłem, bo potrzebowałem jakiejś minutki, żeby się uspokoić. O, będę mógł blok zrobić. Pod koniec tego sezonu oczywiście zrobię podsumowanie i tam zrobimy też podsumowanie wszystkich rekordów, jakie tutaj pobiłem. Nie, oczywiście nie mówię tutaj o rekordach takich światowych, tylko o swoich, bo swoich rekordów tutaj naprawdę ogrom pobiłem.
I będę chciał zrobić ich wszystkich podsumowanie. No pewnie tam jakieś rekordy też były takie, powiedzmy, no nie wiem, europejskie czy coś. No wiecie, przez jakiś czas przecież moja kopuła była największą kopułą w Europie, więc to też jest tutaj jakiś rekord. <laughs> Ale wkrótce, moi drodzy, będzie pięciolecie odpalenia serii, jaką jest SnapCraft, bo dokładnie w 2015 roku bodajże chyba 11 lipca pojawił się pierwszy odcinek. No i wkrótce właśnie będzie ten 11 lipca tylko roku 2020. I moi drodzy, w ogóle czekajcie, mam dźwięki? Tak, tylko troszeczkę cicho. Właśnie tak Bednariusz bodajże, jeżeli się nie mylę, chyba właśnie Bednariusz zaproponował na live'ie, aby zrobić taki maraton ze Snapcrafta, że codziennie przez jakiś czas pojawiałyby się odcinki, na przykład na jednym odcinku byłby jeden świat właśnie ze Snapcrafta i tak byśmy sobie podsumowali wszystkie światy przed rebootem, a potem nawet i wszystkie światy po reboocie, czyli skończylibyśmy ten maraton na zwiedzeniu bazy z trzeciego sezonu, jeżeli byście chcieli. Chyba że tylko przed rebootem byśmy sobie to zwiedzili, ale to też mógłby być dosyć ciekawy maraton. I koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy taki pomysł na taki maraton by wam się podobał, czy jednak uważacie, że to byłoby coś nudnego, no bo jednak tego Snapcrafta było dosyć, no sobie nie mówić, sporo, więc i sporo projektów tam powstało, projektów baz, samych baz i tak dalej, więc mogłoby wam to się jakoś spodobać, moi drodzy. Mogło, tylko właśnie nie wiem jak bardzo, czy uważacie to za dobry pomysł, czy jednak sobie odpuścić. Ja czytam raczej wszystkie komentarze, więc po prostu będę wiedział. Ankiet już chyba nie ma, bo normalnie bym dał tutaj ankietę, ale z tego co wiem, już na filmach niestety ankiet nie ma, są już jedynie tylko i wyłącznie na karcie społeczności, więc niestety tego dzisiaj wam nie zaproponuję. Ale komentarze możecie pisać, będzie mi miło i będę mniej więcej wiedział, co o tym sądzicie. Dobra, ja sobie tutaj troszeczkę tego pokopię i wiecie co? Może to nie jest taki aż głupi pomysł, żeby dzisiaj rozkopać te diamenty. Znaczy rozkopać, inaczej wykopać. Bo rozkopać to ja nie chcę. Jednak mi szkoda tych diamentów, co one tu były. Ile ich tam było? Nawet nie wiem, z 3, 4 sztuki? To mogło być z 12 diamentów, jak nie lepiej. No ale cóż, no tak czasem bywa. Ja sobie jeszcze w ogóle tutaj odkryję troszeczkę ten teren. O jedny, tego jest od zapierdzielenia. W ogóle ciekawostka, zasypywanie lawy żwirem zaproponował mi jeden z widzów na live, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Nie wiem, czy to widzi. I mówiłem, że kurczę, to może być całkiem niezły pomysł i mówiłem, że spróbuję. I wiecie co? Spróbowałem. I to naprawdę nie jest takie złe, bo można oczywiście zalać to lawą, ale to jest dużo pierdzielenia się z obsydianem. Można też sobie oczywiście wydobyć to do wiaderek, co też nie byłoby jakimś ultra głupim pomysłem, no ale nie chcę mi się teraz w to bawić, bo wiecie, do netheru ja się wybiorę po zdobycie tych wiaderek z lawą, więc z tym też sobie bez problemu jakoś poradzę. A tutaj proszę bardzo, to naprawdę nie jest zły pomysł z tym żwirem.
Niestety ludziska, to co mnie tu bije, te szmaciarze jedne, to mnie po prostu, no irytuje. To jest najgorsza rzecz podczas kopania tego, nasz normalnie rozszarpał ich wszystkich. I powiem wam szczerze, że nie da się tego uniknąć. Bo próbowałem jakoś tutaj wymyślić jakiś sposób na zniwelowanie tych takich rzeczy. Jedynie co mi wpadło do głowy to latanie na miksturce niewidzialności, no ale to tak średnio, nie? No zwłaszcza, że czasem jednak przydaje się tutaj zbroja. No i elytry bym nie miał. No to odpada. Oświetlanie tego za każdym razem, no po prostu się nie opłaca, no bo skopanie jednego poziomu, no to jest jakieś 5 minut, coś takiego, no to co 5 minut bym musiał poświęcać kolejne 3 na samo oświetlenie, potem to zniszczyć i tak naokoło. No nie, po prostu nie. Podczas samego oświetlania też przecież moby by mnie atakowały, więc podobna irytacja, więc chyba jedyne co mi tutaj pozostało to irytowanie się, że te moby się tutaj spawnują i mnie niestety atakują. Ale innej możliwości chyba na ogarnięcie tego niestety nie ma. No i tak na szybko, moi drodzy, wam wytłumaczę, na jakiej zasadzie ja chcę tutaj to wszystko zrobić. Mam fajerwerki? Oczywiście, że już nie mam. Jesus, jak się stąd wydostanę? No nic, nieważne, jakoś sobie poradzę. W tym miejscu oczywiście mam tunel do endu, o tym doskonale wiecie. Tutaj będzie jakaś taka, powiedzmy, trupia czacha, coś takiego, przez co będziemy sobie wchodzili do środka. Najprawdopodobniej w miejscu, w ćwiartce, w której się znajduje, będą netherowe pustkowia. Z tej strony planowałbym zrobić sobie szkarłatny albo wypaczony las. Nie jestem pewien, ale jeden z lasów tutaj będzie. Drugi las będzie z tej strony, czyli lasy będą tak jakby blisko siebie, nie naprzeciwko, znaczy naprzeciwko, ale nie na ukos, o to chodzi. A tu oczywiście będziemy mieli Soul Sand Valley, czyli mniej więcej właśnie to tak będzie wyglądało, że od dołu też będzie tutaj piasek dusz. Zrobię jakieś skamieliny, te filary z bazaltu, co też myślę, że całkiem spoko będzie się prezentowało. Tutaj mnóstwo lawy będę musiał wylać, ponieważ chcę tutaj zbudować niewielką, bo niewielką, ale jednak twierdzę, która normalnie w Netherze występuje. Oprócz tego nie zabraknie tutaj netherowych mobów, takich jak myślę blazy, witherowe szkielety, czy może nawet ghast, co? Mam na to pomysł, jak to zrobić, tylko pytanko, czy to się uda. Myślę, że tak. Myślę, że jest na to dosyć spora szansa, no i może być dosyć interesująco, nie? Jeżeli tutaj to skończę. Będziemy mieli naprawdę piękne przejście do części netherowej. Jeżeli chodzi o kilofy, to one naprawdę nieziemsko szybko tutaj schodzą. W ogóle się wam pochwalę, kolejna rzecz. Patrzcie, już mam wydobyte 555 tysięcy kamienia, ponad pół miliona. Myślę, że spokojnie robiąc tutaj ten projekt dojdę do około, no tak szacuję, 600 tysięcy. Może nawet i do końca sezonu tak się uda. Oby. <laughs> Oby. No niestety Night Vision się kończy i zaraz tutaj będzie ciemno. Oj, zdecydowanie więcej będę musiał tutaj tego glowstone'a pododawać, żeby tutaj fajnie sufit był oświetlony. Ale ogólnikowo naprawdę efekt, jaki tutaj powstaje, mi się niesamowicie podoba i wierzę, że ten projekt również i wam, moi drodzy, się spodoba. A ja muszę się udać do góry i zdobyć troszeczkę fajerwerek, bo bez tego nie dam rady. No dobra, to ja sobie to wszystko tutaj ogarnę.
Pyk, Night Vision nastawione, jedno wzięte. I wiecie co? Rozkopiemy sobie, znaczy rozkopiemy, wydobędziemy sobie te rudy, a w kolejnym odcinku na spokojnie sobie je rozkopiemy. I teraz, moi drodzy, zadanie dla was. Napiszcie w komentarzu, ile obstawiacie, że tych wszystkich rud tutaj będzie. Nie liczymy tych, które zniszczył dzisiaj Creeper. Jak mnie to boli. Jak obstawiacie? Ile ich tutaj, moi drodzy, będzie? Zatrzymajcie w tej chwili filmik i napiszcie w komentarzu. A potem będziecie mieli albo satysfakcję, że udało wam się zdobyć, albo mniejszą satysfakcję, bo byliście blisko, albo będziecie smutni, bo wam się nie uda. Ale nie oszukujcie, to jest właśnie piękna ta zabawa, że wy możecie tutaj próbować zgadywać. No, taka nasza zabawa, często ją robimy sobie na live, nawet nie wiem jak to nazwać, w sumie czy to jest zabawa? Chyba tak, taka gierka nasza. I ja powiem wam szczerze, obstawiam nieco ponad stack. Myślę, że będzie może, nie wiem, stack 5, coś takiego. No nie mam pojęcia ile, nawet nie próbowałem tego szacować. Taka pierwsza liczba, jaka mi przychodzi do głowy. Więc ja obstawiam stack 5, czyli łącznie, no to będzie 69 bloków. Przypadek, naprawdę to był przypadek. Ale tak mi się wydaje, że właśnie taka ilość tutaj będzie, czyli w drugim slocie zobaczę 5 pojedynczych sztuk. Dobra, to ja teraz sobie tutaj to wywalam i bierzemy pierwszą rudę. Oczywiście najlepiej Silk Touchem. Ciach, ciach i mamy 7. 7, ładny wynik. Gdzie mamy drugie diamenty? Tutaj się zakitrały w ściance. Tutaj mamy... Ło, tu już troszeczkę więcej. 7 sztuk, to już 13. Sympatyczna ilość. Dobrze, teraz lecimy tu. Uciekaj zombie, uciekaj! Ja z tobą nie chcę gadać. Tutaj mamy szósteczkę. Oby tu lawy nigdzie też nie było. Ani creepera. Ja już mam ze wspomnienia z tym szajsem, z tym creeperem. Tutaj mamy ósemeczkę. Wyżej jest szkielecik, już niżej. <laughs> Kurczę, nigdzie nie spotkałem tutaj dziewiątki. W sumie same ósemki też są dosyć, no niezbyt częste. Mamy prawie pół staka. To jest druga ósemka i to jest chyba druga i ostatnia właśnie taka ilość diamentów. Czy się mylę? Nie, chyba się nie mylę. O, to jeszcze jest dwójeczka. Albo dobra, do tej przejdziemy później. Zrobimy sobie to tak, że tutaj dam w ten sposób. Uciekaj. No i lecimy ósemkę. O tak, albo tak, zrobię jeden, cały czas się powtarzam, mówię cały czas tak. Ale tutaj sobie to zostawię i mamy przynajmniej dwa sloty zarezerwowane. I pytanko, czy będę miał rację? Mam nadzieję, że się pomylę i to znacznie na plus. <laughs> Gorzej jakby było poniżej staka. Ej, naprawdę może być całkiem, całkiem. Już mamy 50. Tutaj sobie wydobędziemy te diamenciki. Ciekawe jak blisko będę. 51, tutaj mamy już 53. Też taka śmieszna podwójna, znaczy śmieszne podwójne złoże. W ogóle ciekawostka, zdarzyło mi się złoże puste, bo jeżeli na jakimś czanku nie ma diamentów, to znaczy, że złoże z ilości 0 diamentów się pojawia, bo złoża się pojawiają na każdym czanku, tylko właśnie zależnie od ilości. A że istnieje złoże o ilości 0, no to właśnie w tym przypadku na jednym z czanków takie coś niestety mi się trafiło.
Więc troszkę peszek. Okej, na pewno jeszcze pomyliłem i to znacznie, jak widzicie. Co mnie mega cieszy, bo jeszcze dużo. A nie, tam czekajcie, chyba jest jeszcze ósemka. Sporo tych diamentów. Dobra, biorę mój toporek, na którym mam Smite 5, czyli te moby giną na hita, co jest piękne. I proszę bardzo, jeszcze tutaj. Tu już raczej nic nie będzie, nie? To sobie zabudujemy. Ciach, ciach, ciach. I już mamy stack 8. Już zdecydowanie się pomyliłem. Nice. Stack 12. A, gdzie by teraz polecieć? Spróbuję może... Wiecie co? Ja zrobię to w ten sposób, że tutaj czwóreczka spada. Jeszcze więcej stąd. Tylko żeby mnie szkielet nie strącił przy ostatnim. <laughs> Udało się, dobra. Stack 22. Kurde, dobry wynik. Dobry. A nie, tu nie ma ósemki, tu jest czwóreczka tylko. Chyba że jeszcze coś później gdzieś trafię, jeżeli chodzi o kopanie tego Soul Sand Valley. Ale szczerze mówiąc wątpię, już raczej większość wydobyłem z tych chunków. Czy to wszystko? Wiem, że jeszcze jest jedno miejsce, gdzie będzie ruda diamentów, ale oprócz tego miejsca czy coś jeszcze jest? Raczej nie, bo tutaj jeszcze mam diamenciki. Czekajcie, bo tutaj taka śmieszna jaskinia była z wodą. I to był jeden. <laughs> Jeden! Autentycznie, ludziska. Jeden, jedyny diament. No śmiesznie, stack 35, no tak trochę o 30 się pomyliłem. Brawo, brawo ja. Brawo ludzie, którzy mówili blisko półtora staka, a może nawet i stack 35, jeżeli ktoś taki był. Bez oszukiwania to brawo. Gratuluję, aż się kłaniam. Aż się kłaniam, jeżeli ktoś napisał po obejrzeniu tego fragmentu, no to tak troszkę brzydko oszukiwać, brzydko. No to dobra. Chyba wszystko, całkiem fajna ilość. Tak mówiłem, jak byłoby półtora staka, to byłoby nieźle. I... kurde, brakuje mi jeszcze tak, no z 7. To, co ja gadam? 9. 9 jeszcze rud i mam piękne 7 staków, które sobie jutro, moi drodzy, wydobędziemy. Albo pojutrze. No zobaczymy, jaka będzie aktywność pod tym odcinkiem i czy jutro nie będę robił czegoś bardziej czasochłonnego, ale myślę, że na dniach pojawi się kolejny odcinek ze Snapcrafta, gdzie wydobędziemy sobie wszystkie te diamenty. Ja jeszcze mam gdzieś nadzieję, że tutaj były jakieś rudy, które ja pominąłem, ale <laughs> raczej już mała na to szansa. Niestety. No dobrze. Jeszcze tu może się rozejrzę za odrobiną szczęścia, no bo niby wiecie, to jest jako część tej dziury takiej samej, więc ja tutaj nie kopię ani nic. To może jeszcze gdzieś tutaj się diamenty trafią. Ktoś się teraz spyta, TGB, a po co ci tyle diamentów? Hehe. Ja też tego nie wiem, ale po prostu niesamowitą frajdę sprawia posiadanie takiej ilości tego, powiedzmy, rzadkiego surowca. No nie tak rzadkiego jak Netherite. W ogóle ciekawostka, wiecie, że mam tutaj 60 bloków, już niewiele mi brakuje do całej piramidki, przynajmniej do przykrycia jej. Więc to też niedługo sobie na spokojnie ogarniemy, więc będzie naprawdę chyba nieźle.
No, moi drodzy, tak więc na dziś to byłoby na tyle. Wybaczcie, że taki odcinek dzisiaj krótki, bardziej pokazowy, to co się zmieniło. Nic nie zrobiliśmy na nim kreatywnego ani mega ciekawego, tylko właśnie taka, powiedzmy, aktualizacja zmian. W sumie po co ja tu schodzę? Chcę bardziej popatrzeć sobie na kopułę. Niemniej jednak, moi drodzy, no mówię, ostatnio bardzo dużo czasu spędzam nad przeglądem. Mam nadzieję, że do końca tego tygodnia wszystkie moby będą omówione. Potem jeszcze spróbuję strukturę i w kolejnym tygodniu struktury właśnie pozostałe zmiany ogarnąć. Tak, żeby jak najszybciej ten przegląd był gotowy, bo nie wiadomo, kiedy Mojang wyskoczy z datą premiery 1.16, a chcę na pewno na tę datę mieć ten przegląd zrobiony. Więc on jest dla mnie priorytetem w tej chwili, moi drodzy. I musicie jeszcze odrobinkę w tę cierpliwość z regularnymi, częstymi filmami się uzbroić. Ale nie martwcie się, nie nudzi mi się YouTube, nie rzucam tego po prostu, tworzę długi czas, czasochłonny filmik, abyście wszyscy mogli dowiedzieć się w jednym miejscu, w jednym filmie wszystkich najważniejszych szczegółów, co w 1.16 zostało dodane. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodoba. Moi drodzy, piękne Wam i szczere dzięki za obejrzenie tego dzisiejszego odcinka. Jeżeli Wam się spodobało, to się bardzo cieszę. Trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce. Cześć! Pamiętajcie, dzisiaj około 15 live ze speedrunu. Prosiliście mnie o to, aby był, to będzie.